Hej, hej, witajcie kochane zodiakalne bliźnięta, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty drugi. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb, jak i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i po prostu przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, to musicie sobie ten czas po prostu przeliczyć na polską strefę czasową. Są też zgłoszenia, że czasem nie można się zapisać, że są jakieś utrudnienia, że po prostu kalendarz się nie wyświetla. To po prostu na tym blogu wyślijcie do mnie wiadomość, tak? I ja po prostu Was zapiszę. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów tygodniowych, ale na razie chwilowo tygodniówek jeszcze nie ma. No jeszcze się dużo dzieje w moim życiu, ja jeszcze muszę pewne rzeczy uporządkować, więc nie zaczynam tych nagrań, ponieważ no, mogę po prostu nie wyrobić z czasem. Ale myślę, że wkrótce, wkrótce rozpoczniemy tygodniówki. Więc moi kochani, tak to wygląda. No i oczywiście ta aktywność wasza buduje mój kanał, tak? Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, jeżeli jest to możliwe. Zatem zobaczmy, drogie bliźnięta, co tutaj u Was w finansach na miesiąc październik się szykuje. Finanse, październik, bliźnięta. No i mamy drzewo życia. <laughs> Co to oznacza? Nie więcej kart nie będę ciągła. Karty nie chcą mówić. Karty mówią, że macie nie skupiać się na finansach, tylko na zdrowiu. Drzewo życia to jest wasze zdrowie, wasze życie. I jeżeli coś zostało zaniedbane, zaniechane, to należy na to zwrócić uwagę, bo jeżeli to zignorujecie, no to to po prostu y, mogą się zacząć takie komplikacje ze zdrowiem, że no, albo możecie stracić pracę, bądź też y, może się szykować y, dłuższe chorobowe, tak? Aczkolwiek nie musi tak się stać, więc tutaj należy na to zwrócić uwagę. Może to jest informacja, że za dużo pracujesz i należy wypoziomować ten czas i znaleźć czas na odpoczynek, czas na relaks, na sen i no i być może jakąś medytację, czyli tutaj skupienie się na sobie, tak? Skupienie się na swoim zdrowiu, bądź też na drzewo życia, czyli tutaj mogą być też komplikacje, jeśli chodzi o zdrowie bliskich, tak? Czyli ci, co Wam dali życie, tak? Też może być tak, lub rodzice, lub dziadkowie, więc tutaj tak jakby karty podpowiadają, by nie skupiać się na finansach, nie przekładać nic, co, ma, co niby jest ważne. No oczywiście kasa też jest ważna, um, no bo dzięki temu możemy zrobić zakupy i tak dalej, ale tak jakby pierwszym priorytetem dla Was powinno być zdrowie. Zdrowie Wasze i zdrowie Waszych bliskich. W tle mamy tutaj e, śmierć, czyli koniec też tej biedy. E, tutaj być może będziecie się skupiać też na jakichś oszczędnościach. Może też będzie trzeba ruszyć te oszczędności, by tutaj wspomóc bliskich lub siebie. E, no trochę tutaj też będą komplikacje, problemy ze snem. E, no bo może też martwicie się o samych siebie bądź o bliskich. No ale tak to tutaj wygląda, tak, że na razie tak jakby głównym priorytetem jest, jest ta karta drzewo życia, czyli skupienie się na swoim życiu bądź też na życiu najbliższych. Zatem zobaczymy teraz, co w uczuciach, w miłości u bliźniaków. Bliźnięta, uczucia, miłość. Może jeszcze przełożę te karty, żeby były dobrze przetasowane, bo <clears throat> nie ciągnęłam więcej kart, tylko tą jedną. Uczucia, miłość dla bliźniąt. Kapłanka. Słuchajcie, no tutaj są ukry-, ukrywane uczucia do kogoś z przeszłości. To może być przeszłość, ale z poprzedniego wcielenia również. No czujecie jakąś miętę przez rumianek, jak to się mówi. E, próbujecie łapać też równowagę, obserwujecie daną osobę, wsłuchujecie się też w swoją intuicję. Jest też dużo rzeczy niedopowiedzianych, dużo lęku też w Was.
No i słuchajcie, na efekty tej relacji tak jakby będzie trzeba y, poczekać, albo bądź wy y, nie y, spieszycie się tutaj z wejściem w tą relację, bo być może już jesteście po jakichś trudnych przejściach i obserwujecie, tak? Obserwujecie tutaj ym, y, i małymi kroczkami budujecie przyjaźń, budujecie y, no, znajomość, tak? Tutaj no, y, y, karty też mówią, y, no bo to jest też tak jakby kapłanka, no to to są, y, mogą być to rozmowy, albo nawet, albo porozumiewanie się telepatyczne. Mogą to być rozmowy również przez internet, ale tak jakby karty mówią, że jeszcze nie było spotkania, tak? Czyli tutaj jest taka znajomość troszeczkę ukryta. I wy będziecie łapać równowagę i skupiać się na tym, by spotkać się, tak? Czyli tutaj, no bo są denary, czyli to jest tak jakby coś, co się ma zmaterializować, tak? No i tutaj jest as, as monet. No i zobaczcie, tu jest, są ukryte uczucia. Tu jest kieli, dziewięć kielichów, czyli jest tak jakby, to jest osoba, która nosi maskę. I ona zdejmuje tą maskę, bo już przeradza się w osobę y, pewną siebie, cesarza. Czyli tutaj albo w ciągu miesiąca to nastąpi, być może dojdzie do spotkania i będziecie wiedzieli, zachowacie umiar, równowagę, ta osoba też może na Was czekać, będziecie, będziecie na tyle silni i pewni siebie, żeby ujawnić swoje uczucia. To nie musi, musi być wielka miłość, ale po prostu powiecie o swojej sympatii, tak, do, czy empatii do, do, do danej osoby, tak? Czyli tutaj tak jakby rozwój. Na efekty tego, te, tej znajomości też będzie trzeba poczekać. Być może ta osoba też jest po przejściach i będzie bardzo ostrożna, by wejść w tą relację, tak? To, no tutaj tak jak widać, ten mężczyzna tutaj trzyma znak wagi, tak? Zresztą nawet wagę, szale. Więc to może być byk, ale również może być waga, więc Albo nawet rak, bo tutaj jest też księżyc, tak, na tej karcie, więc mamy tutaj trzy symbole. No właściwie cztery, bo tu jeszcze jest słońce, więc może to być lew. Więc no, ka- każdy może tutaj sobie dopasować, nie, nie, jeżeli to w ogóle rezonuje z Wami, tak? Więc tutaj taka, taka jest informacja, ale dociągniemy karty, tak? Jeszcze, żeby wiedzieć coś więcej, co nam tutaj karty takie dopowiadające będą mówić. No jest rycerz mieczy, czyli tak jak powiedziałam, jest dużo rozmów, być może też właśnie przez internet, jest dużo też myśli. Je, te myśli mogą w Was wywoływać ogromny chaos, tak? Ym, ym, dobra, dociągamy dalej. No, ale jest karta świata, czyli tu tak jakby wszechświat będzie Wam sprzyjał, by rozwijać tą znajomość, tak? Czyli tutaj e, Wy e, tak jakby musicie się otworzyć na tą relację. No i jest paź mieczy, tak? Czyli y, coś jak nowego budujecie w głowie, czyli tutaj chcielibyście y, tak jakby przełamać te bariery, y, bierzecie ten miecz i tutaj tak jakby y, chcielibyście czegoś więcej. No i jest karta głupca. Przedtem mieliście tam w tle też kartę y, asa denarów, czyli nowy początek. No i słuchajcie, tutaj macie dwie buławy, wybór, zwycięstwo, as buław, czyli działanie, słuchajcie. No jeżeli nie zadziałacie, no to może być problem, tak? Czyli tutaj y, trzeba zacząć działać w tym kierunku, jeżeli Wam faktycznie na tej osobie y, zależy, czyli jakieś wysłać sygnały lub coś powiedzieć, y, coś powiedzieć więcej, tak? No ten głupiec tak jakby tutaj może nie musi od razu wyznawać miłości, ale w jakiś taki delikatny sposób może powiedzieć o tej sympatii, bo on niesie tutaj tą różyczkę, tak? Czyli nowy początek, nowy początek, dawać sygnały po prostu, tak? Jeżeli kogoś darzycie sympatią. Jeżeli jesteście w stałych relacjach, no to tutaj jest łapanie równowagi, praca nad związkiem, dużo zmian trzeba wprowadzić. U niektórych może pojawić się um, dziecko. Jeszcze tutaj nie powiedziałam, no jeżeli jest karta świata, to y, może Was tutaj dzielić jakaś odległość, tak? Czyli tutaj No, rozmowy są przez internet, no być może jesteście gdzieś za granicą, tak? Czyli tutaj w innym rejonie świata po prostu i, i będziecie chcieli y, przełamać y, to wszystko, zacząć działać, by doszło do spotkania. No ale oczywiście to zależy od Was obojga. No i tak jak powiedziałam, tutaj, no, jeżeli faktycznie darzycie tą osobę sympatią, no to no, należałoby już wysyłać jakieś sygnały, tak, do tej osoby takie głębsze, tak, że, że poprzez telepatię nawet, czy, czy, czy rozmowę ta osoba też może wyczuć wasze intencje. Teraz zobaczymy, kochani, kartę Lenormand, jeśli chodzi o bliźnięta na miesiąc październik, no bo w finansach Wam te karty tarota nic nie chciały powiedzieć, tylko mówiły o zdrowiu. Może tutaj coś więcej będzie, jeśli chodzi o finanse, czy, czy miłość, zdrowie. No zobaczymy. Zobaczmy teraz kartę Lenormand dla bliźniąt na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chmury, czyli ogromny chaos w głowie, burza myśli i tak dalej. I to może naprawdę wywołać ogromny chaos. No, jest to związane z myśleniem o osobie, która jest dla Was ważna, tak? Czyli tutaj osoba, która ma y, ogromny autorytet. To może być ktoś z rodziców, to może być y, też, jeśli chodzi o szefa, jakieś mogą być tutaj problemy, tak? Y, No, może być tak, że tutaj ta osoba, która, którą, o której myślicie lub się martwicie, to może znaleźć się w szpitalu lub w jakimś miejscu izolacji, tak, czy sanatorium. No jest karta wieży, tak, czyli tutaj jest taka mm, izolacja, odseparowanie się, czyli tak jakby mm, może być właśnie tutaj taka interwencja. Jeśli chodzi o pracę, no to może być tak, że możecie dostać też niektóre osoby awans i będziecie się martwić, czy podołacie, czy dacie radę. To, to tak jak zawsze mówię, te chmury można rozgonić, czyli jeżeli będziecie myśleć pozytywnie, będzie wszystko ok. Być może dzieje się, dzieją się takie rzeczy w waszym życiu, że wy potrzebujecie tej izolacji też, tak? Ale karta parku, no niekoniecznie może mówić o izolacji, bo to jest miejsce, gdzie du-, du-, tutaj dużo ludzi przebywa, czyli razem z Z tym, z tą wieżą, no to może to być szpital, to może być sanatorium, ale to również może być jakiś ośrodek też, tak, gdzie będziecie potrzebowali izolacji, ale w inny sposób, że chcielibyście pojechać gdzieś, może udać się na jakieś warsztaty, by pomedytować. No i słuchajcie, jest tu też ym, karta drzewa, czyli zdrowie, no znowu jest to drzewo, czyli tutaj się powtarza, czyli jeśli chodzi o wasze zdrowie bądź waszych bliskich. No ruch też, tak, czyli tutaj no być może wy, wy się tutaj poruszacie i, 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 um, i dużo się dzieje. No i też jest kas, kosa, tak? Kosa to jest troszeczkę taka trochę wredna karta, bo nie wiemy, czego się można po niej spodziewać. Bo to jest tak jakby nagłe odcinanie od czegoś lub od kogoś, bądź też y, może to być y, zbieranie plonów, tak? No zobaczcie, tutaj już jest y, wszystko wykoszone, no i, i y, są te zboża y, w jakieś tam snopki pozawijane i y, może to być zbieranie plonów, czyli tutaj może być tak, że, że yy, będzie dużo szumu, jeśli chodzi o zdrowie wasze bądź tej osoby bliskiej i, yy, i po prostu będzie zbieranie plonów, ale też niewykluczone, że yy, no, yy, jest ta karta szpitala, bądź yy, no tutaj mogą być jakieś badania, szczegółowe badania, yy, bądź też yy, no jakaś no, zabieg, jakaś operacja też, tak? Więc aczkolwiek nie musi tak się wydarzyć też, tak? No tutaj, tak jak powiedziałam, no te karty mają wielorakie znaczenie, więc no trzeba sobie to po prostu dopasować. Teraz zobaczymy karty rady dla bliźniąt na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Odpuść sobie, czyli pewne rzeczy trzeba odpuścić, puścić po prostu i, i no dać na luz, tak? No, żeby, żeby no, przestać się zamartwiać i, i na pewne rzeczy no, może się psychicznie przygotować też, tak? Zobaczymy następną kartę, kartę rady dla bliźniąt na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty drugi. Pozwól sobie na lenistwo, czasem dobrze jest nic nie robić, czyli relaks, widzicie? Czyli tutaj to karta rady też mówi o relaksie, czyli być może żyjecie w za dużym pędzie, jeśli chodzi o pracę i należy zwrócić uwagę na relaks, na odpoczynek, na mm, Na medytację, na, na, na pewne rzeczy, gdzie po prostu możecie odpocząć, tak? No, ta karta wieży też, no to może też Was dotyczyć, tak? Że tutaj może Wy y, powinniście zrobić jakieś badania i tutaj coś y, wprowadzić, jakieś zmiany. E, moi kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo zdrówka, no i oczywiście zdrowia dla najbliższych. Pamiętajcie o tej aktywności na moim kanale, czyli subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Ja też staram się czytać wszystkie komentarze i staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. To nie muszą być wielkie komentarze, to wystarczy wysłanie jakiejś buźki, czy koniczynki, czy czegokolwiek. I to jest dla mnie też miły gest, który mnie motywuje do nagrań dla Was. Kochani, nie będę przedłużać. Wszystkiego dobrego. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko. Buziole, papa, do następnego razu.